Bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka i działa do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. 3 razy szybsze wchłanianie.
Remont w trakcie, a nagły ból pleców uniemożliwia Ci dalszą pracę? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach. Dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przez kraj przetacza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie! Wianie klientów do Lidla!
Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet 14 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Na powieki też? Filtry UV mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła SPF pod oczy oraz nowy filtr UV w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami UV 1 + 1 gratis. Łącz dowolnie.
Jestem dziennikarzem i dyżurnym ruchu. Praca na kolei nauczyła mnie precyzji i odpowiedzialności. Tutaj każdy szczegół ma znaczenie. W dziennikarstwie jest tak samo. Liczą się konkrety, a nie domysły. Dlatego analizuję, dociekam. Bo słowa polityków dziś staną się decyzjami jutro.
Polsat. Siła wiarygodności.
Za to kocham Nowy Jork.
Tutaj ulica hojnie płaci za talenty, ale
Jego miejsce znów jest wolne. Pytanie, czy ktoś go zabił, żeby je zdobyć?
Ulice Nowego Jorku kryją wiele tajemnic.
Prostytutka pobiła się z Alfonsem? Modelka zgubiła drogę? Może być inny powód wyjścia na ulicę w bieliźnie.
CSI. Kryminalne zagadki Nowego Jorku. Dzisiaj o 21:00.
Jest pan prezydentem kraju, który zmienił się w piekło na ziemi. Chciałem robić wspaniałe rzeczy. Jeśli zmieniłem się w potwora, to przez przyspawanych do stołka polityków. Urodziłem się w biedzie. Musiałem się naszarpać, żeby osiągnąć to, co osiągnąłem. Jesteś przestępcą.
Narkos. Dzisiaj o 22:50.
Masz infekcję wirusową. A prysznic też by cię nie zabił, choć martwisz się jakością wody. Zastanawiałem się... Cicho. Wymyślasz choroby, żeby poderwać szczęśliwego małżonka. Czy żona zapewnia panu wsparcie emocjonalne i fizyczne? Co? Zemdlał pan w czasie zabiegu? Nie, po zabiegu. Nie widzę różnicy. A więc cieszę się, że nie jest pan moim lekarzem.
Doktor Martin. Od poniedziałku do piątku o 18:00.
Tak działa kostka czekolady Wedel, a tak całe Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień 10 tysięcy złotych. Wedel z przyjemnością.
A, sąsiad grilluje. Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Chrupiące pieczywko.
Też z Lidla.
Nie. Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Tanio sprzedają, o jakość dbają.
Bo jak super jakość w niskiej cenie, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Nowa, nowa, nowa oferta. W Kauflandzie czekolada Milka z Kaufland Card kup jedną, drugą dostaniesz gratis. A woda Żywiec Zdrój 9,90 za 6 1,5-litrowych butelek. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jak biznes ma iść gładko, to Allegro Biznes. Kupuj wygodnie na fakturę i w jednym miejscu. Produkty dla swojej firmy, te codzienne i specjalistyczne, znajdziesz na Allegro Biznes. Jak tak, to Allegro.
Tej wiosny od Tatr po Hel nie znajdziesz takiej oferty taniej niż w Play.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Samsung Galaxy A16 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Na powieki też? Filtry UV mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła SPF pod oczy oraz nowy filtr UV w wygodnym sztyfcie. Teraz kosmetyki z filtrami UV 1+1 gratis. Łącz dowolnie.
Hej, Ikea. Czy sny mogą się spełnić?
Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Hisense Mini LED. Doskonała jakość obrazu w dzień i w nocy. Ekstremalny kontrast bieli i czerni. Ponad miliard żywych barw. Hisense. Najczęściej kupowane telewizory mini LED w Polsce.
Przyjemność smakuj powoli. Baryłki od Wedla.
W poprzedniej części dziesięcioletnia dziewczynka podczas